Whispers in my mind are slowly drifting by.
Dzięku- Dzień dobry, to znowu my.
Widziałam orła cień.
Celine Dion i Lord Koks. I jeszcze jedna osoba, zapomniałem nazwiska w tym momencie.
My potrafimy robić to na sześć oktaw.
Ariana Grande. Chciałem pozdrowić pana, którego...
Ko- kogo chciałbyś pozdrowić?
Chciałem pozdrowić pana, którego spotkałem w restauracji fast foodowej McDonald's. Był to jeden z bohaterów naszych paradokumentów, który został przez nas odpowiednio zrecenzowany i nie otwierał ust.
Czy to był ten Sir, yes, sir!
I to było to tak, jakby on zobaczył swoją byłą dziewczynę i tak jak ja bym ja zobaczył swoją byłą. I on wiedział, bo oglądał i my wiedzieliśmy, bo też oglądaliśmy.
I ty wiedziałeś, że mu nie wyszło? I on to wiedział.
<laughs>
Czterdziestoletnia Weronika Kondracka jest dekoratorką wnętrz.
To jest Warszawa.
Stolica.
Korzystając z nieobecności męża, Weronika spędza wieczór ze swoją siostrą Magdą.
Mam kawkę.
Kawuś?
Dobrze, jest kawusia, jest cukier, są plotki.
Damian dzwonił pięć razy. Wyciszyłam telefon.
Spokojnie, Werka, dzwoń. Miłość najważniejsza.
Pantera.
Oj, oj, oj.
Przepraszam, wyłączyłam dźwięk. Jak wylądujesz, to daj mi znać. Kocham cię i tęsknię. Papa.
U mnie to tego nie widać, bo mam brodę, ale u tej pani to widać.
Gdzie tym razem ci męża wywiało, co?
A na konferencję do Gdańska.
Dobra, ploteczki. Opowiadajcie, dziewczyny, co tam u was?
No a jak z Agatą, powiedz? Jak to jest? Nie przeszkadza ci pracować z przyjaciółką?
Nie, coś ty. Z nią jest świetnie, wspieramy się w trudnych chwilach. Dzisiaj kazała mi wracać do domu, żebym mogła się z tobą spotkać. Ona pojechała użerać się z klientem.
No, no to świetnie. Bardzo się cieszę.
Powiem ci, że tak one mogłyby cały, cały odcinek plotkować.
Cały... Tylko żeby im kawę donosić.
Tak, a ja bym siedział i ja bym słuchał.
No a ty opowiadaj, masz jakiegoś faceta. Sis, opowiadaj.
Sis! Sis!
O jest ten taki jeden, wiesz, kręci się koło mnie, ale...
Szkoda, że nie mam siostry, też bym do niej mówił sis.
Czas pokaże pizza. Co mi tak szybko przyjechali?
Kawa do pizzy? Kurwa, dziewczyny! Oj, to chyba nie pizza.
Dobry, czy możemy wejść?
E, tak, proszę.
Chcielibyśmy się złamać, a...
Komenda Rejonowa Policji, aspirant Robert Waretecki
To młody Gorbaczow.
To jest młody Gorbaczow. Yy, ma tak.
Jeszcze bez tutaj, bez tego.
Bez znamiona.
Bez, bez tej plamy po malowaniu.
Widać, że walczył.
Walczył. I to chyba nawet, i to, i to chyba nawet wczoraj.
Nie na jednej wojnie.
E, tak, ale męża nie ma w domu.
miał wypadek.
O kurwa.
Lotniczy?
Nie, samochodowy.
Tyle dobrego.
Pani mąż jeździ czarną limuzyną o numerze rejestracyjnym W D cztery ósemki.
W D.
Tak, ale to nasz kierowca Marek pewnie odwoził go na lotnisko. Coś mu się stało?
Niestety zginął na miejscu.
<laughs> Ten jaki o tym po... Mm, mm, mm. Niestety, no.
Przy ofierze znaleźliśmy dokumenty i portfel pani męża.
Kurwa.
Poczta.
<laughs> Jak se obejrzał! A, jaka ładna lamperia!
Ty zawoziłeś mojego męża dzisiaj na lotnisko, prawda? Do Gdańska, tak, samolotem, jak nie?
Wera.
Zemdleje. O!
Wera, co się dzieje? O Matko Święta!
O, żeż w mordę.
Ale ją złapał tak pod paszki.
Proszę ją zanieść do salonu.
Wzywam pogotowie.
Ach, na rączki. Ona w szpilce była.
Po całonocnej obserwacji Weroniki w szpitalu lekarze zezwolili na jej powrót do domu.
Kurczę, ale jak się zaczyna tak źle.
Bardzo źle.
Damiana nie było na żadnej liście pasażerów do Gdańska.
Może faktycznie go nie było w tym aucie.
Werka był. Policja do mnie zadzwoniła. Pokazała mi zdjęcie z wypadku. Ja go zidentyfikowałam.
Chcę zobaczyć swój telefon, chcę zobaczyć, co mi nagrał.
To na pewno będzie zdrada. Na pewno będzie zdrada.
Dzwoniłam do Agaty, żeby się tym zajęła, ale nie mogę się dodzwonić, nie odbiera telefonów.
O, tatuaże, tatuaże. Te łzy to są takie sztuczne. Nie dam się nabrać.
Tak bardzo chciałabym cię przytulić.
Kurczę, nie jestem gotowy na taką historię. Z... O szóstej rano nagrywamy dzisiaj.
Po powrocie do domu siostry zastają policję i ojca wspólniczki Weroniki.
Przecież ona go kocha.
Boże, Weronika, jak to możliwe?
No, stało się.
Gdzie oni jechali? Moja Agatka i Damian.
A, czyli tam hebel szedł.
To nie byli w tym samochodzie razem?
To ty nic nie wiesz? Agata była w tym samochodzie z Damianem.
<laughs>
Jeżeli czuje się pani na siłach, sprawca uciekł z miejsca wypadku i każda informacja może być pomocna w jego znalezieniu.
Ale przecież Agata była u klienta.
Że się okazało, że ten mój mąż to był jej klient.
Proszę.
Dlaczego ten drugi policjant w ogóle się nie odzywa?
Bo zna swoje możliwości aktorskie.
Weronika wciąż nie może uwierzyć, że w samochodzie razem z jej mężem znajdowała się też jej wspólniczka.
Werka,
Melasę jej daj.
Uuu, jakie buciki, sukieneczka.
proszę cię, no odezwij się do mnie, od dwóch godzin leżysz, nie ma z tobą w ogóle kontaktu, no... No proszę cię.
Ale ma warkocz. Brum, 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 brum.
Ja go wyłączę, wiesz? Ty musisz mieć teraz czas dla siebie, musisz mieć święty spokój.
Zostaw.
Ty, ona jest nagrzana.
No tak, no.
Jak ja mogłam nie pomyśleć, że oni mają romans?
Ależ ona dobrze gra.
Nie bądź naiwna. Nie załatwia się niespodzianek po nocy, tylko po nocy zdradza się żony.
Od razu, od razu.
Od razu po nocy.
Jesteś ustawiona finansowo. To jest teraz czas, żebyś się wyciszyła, żebyś po prostu odpoczęła.
Tak, kup se PlayStation albo Xboxa i...
Weronika umieściła na portalu społecznościowym post o sytuacji, w jakiej się znalazła, z prośbą o pomoc w znalezieniu dekoratorki, która chwilowo mogłaby zastąpić ją w pracy.
Restauratorki.
Poczekaj, czekaj, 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 Safera! Co ty tam kurwa oglądasz? Sis!
Co czytałaś? Że zamknęłaś przede mną laptopa?
Mm.
Zobacz tutaj na ten. Na to body, które ona ma na sobie.
Czytałam ten twój post, bardzo wzruszający, naprawdę mnóstwo udostępnień. Yy, znalazłaś kogoś?
Bardzo dobry body style.
To jest gorset.
No, cholera jasna.
Urr, co za fajtłapa, no. Pornhubik? Tak? Zgadza się?
Znany biznesmen Damian K. zginął w środę w wypadku samochodowym pod Warszawą. Z naszych ustaleń wynika, że w samochodzie była też jego kochanka, która jednocześnie była wspólniczką żony zmarłego. Para poniosła śmierć na miejscu, a sprawca uciekł z miejsca wypadku.
Słuchaj, Laura, ale to tak wszystko wygląda tak nieciekawie.
Zobaczysz, zaraz sobie znajdą kolejną sensację i odpuszczą tobie.
Pieprzyki ma na tutaj. Albo to są piegi.
Ja patrzyłem na krój marynarki.
A.
Zawiozę cię do biura, poczekam aż skończysz i, i pojedziemy razem na komendę.
Nie, spoko. Możesz przyjechać o dwunastej, ja się przejdę, potrzebuję złapać powietrze.
<laughs> Ona chyba jest pod wpływem działania tych środków odurzających.
Wydaje mi się, że ona jest spod znaku raka, tak jak ja.
Weronika spotkała się z Hanią Morawską, która ubiega się o posadę w jej firmie.
Uuu, jakie okulary, takie wygląda jak Sylwester Stallone w Kobrze.
Po tym poście dostałam wiele propozycji. Jest pani pierwszą osobą, z którą się spotykam, ale mam wrażenie, że się dogadamy.
Skończyłam właśnie jedno zlecenie i potrzebuję tej pracy.
Kiedyś mówili, że bałem się ten, opowieści Wesołego Diabła.
Umówmy się, że podziękujesz po efektach.
Mm. Jasne, ja do pogrzebu nie będę często tutaj wpadać.
Bardzo dobrze w tych okularach wygląda.
Ech, chciałabym, żebyś wiedziała, że możesz na mnie liczyć. Stanę na głowie.
<laughs>
Po spotkaniu Weronika z siostrą pojechały na komendę odebrać rzeczy osobiste Damiana.
Damian nigdy nie miał pamięci do numerów. Pin do telefonu trzymał w portfelu, a wszystkie inne ważne rzeczy zawsze zapisywał w telefonie.
Dobra, sprawdzaj te zdjęcia, bo już się nie mogę doczekać.
A, odpalaj telefon.
Powiedziałam Weronice, że mam spotkanie z klientem, ty też wymyśl coś sensownego i widzimy się w hotelu Mirin. Musimy to załatwić albo powiedzieć jej prawdę.
Czyli na hotel ją brał.
Ewidentnie coś przed tobą ukrywali, ale to wcale nie musi znaczyć, że mieli romans.
Zamierzasz mnie tak głupio pocieszać?
Może chcieli sprzedać firmę albo kupić nową.
Oni po prostu jeździli do hotelu się bzykać. I przez...
Bzykać.
Od razu bzykać. Po prostu kochać się.
Chcę jechać do hotelu.
Bierz mnie na hotel.
Hotel pięćdziesiąt dwa, to jest tam.
Ojciec Agaty jest chory na raka. Nie mieli się gdzie spotykać, więc może się spotykali tam. Chciałabym to sprawdzić.
Dobra, jak ta Agata wyglądała? Możemy ją zobaczyć?
Yy, właśnie.
Bo ja bym chciał wiedzieć, czy on podjął dobrą decyzję.
Kobiety chcą się dowiedzieć, jak długo trwał romans męża i przyjaciółki Weroniki.
Dziś takiego odcinka nie było. Cały czas czuję po prostu cały czas ucisk.
Mro- mrowienie, tak, jest, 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 jest.
Ucisk i po prostu żal, smutek, rozpacz.
RODO i ochrona danych osobowych, ale ci ludzie nie żyją, nie będą mieć do pani pretensji. Ja próbuję ustalić, co się stało.
Dobrze, policja jest od ustalania świadków wypadku. Ja próbuję się dowiedzieć, dlaczego mój mąż miał romans z moją przyjaciółką.
Czy pani mnie nie rozpoznaje? Ja grałam w serialu.
W hotelu pięćdziesiąt dwa, ja wiem, jakie są standardy w hotelach. O tak, zamawiał zawsze jeszcze butelkę Don, Don Perignon do, do pokoju.
Ja tu pracuję dopiero od dwóch tygodni.
Ale
I nie kojarzę ani tej kobiety, ani tego mężczyzny.
zamienił stryjek siekierkę na kijek.
A pan Damian meldował się tutaj dosyć regularnie, dwa, trzy razy w tygodniu.
Uhuhuhu.
W ciągu ostatnich dwóch miesięcy. Brał najlepszy apartament.
Po prostu nie mógł spać u siebie na tym łóżku, bo było za miękkie, a tutaj miał twarde, no.
A, czyli pojechał na konferencję do Krakowa, a ona powiedziała, że jedzie na chemię z ojcem.
Muzyka jak ze Stranger Things.
Czy ja mogę zobaczyć jakieś nagranie z monitoringu?
No tego już naprawdę nie mogę dla pani zrobić.
Dobra, posmaruj jej kurwa z pięć stów i zobaczysz, to już
Ze względu na okoliczności śmierci Weronika zaprosiła jedynie najbliższą rodzinę.
dziwny trop.
Ale zobacz, jak ona dobrze idzie.
Ej?
Schowajmy się za samochód.
Czy to nie Hania?
Ta, która u ciebie pracuje?
Tak.
Hania była w krzakach.
Ależ dobra szpilka.
Nie wiem, zapraszała się?
Rozpuściła włosy! Kto to jest? Niech ta pani do nas zadzwoni. Napisz do nas.
No, może mu coś musiała załatwić. Może masz jakiś klient tutaj w okolicy?
Oj, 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 oj.
Wszystko w porządku?
Cześć, tak, wiesz co, potrzebuję na Cito umowę dla walczaków. Mogłabyś mi przesłać skan?
W takim dniu chcesz pracować? Może ja to mogę załatwić.
Wiesz co, oni już mnie ścigają, więc muszę zrobić to sama. Dzięki.
Jasne, jasne. Tylko musisz poczekać jakieś dwadzieścia minut, bo wyszłam kupić sobie lunch.
Ależ ta siostra jest dobra.
A gdzie twój lunch?
E, kupiłam kanapkę i zjadłam po drodze.
A gdzie dokładnie?
A co jadłaś?
A to dziwne, bo dwadzieścia minut temu widziałam cię
Oho, koniec.
na cmentarzu po pogrzebie mojego męża. Możesz mi to wytłumaczyć?
Zabrzmi to idiotycznie.
No to niech zabrzmi to idiotycznie.
To mam wrażenie, że rozmawiam ze ścianą. Nie odpowiadasz na moje ważne zawodowe maile.
Zginął mój mąż, na domiar złego jechał na schadzkę ze swoją kochanką. Media robią z tego zawieruchę, a ty mi mówisz, że to jest trudne, że nie ma ze mną kontaktu. No wybacz.
Chciałam zobaczyć, jak się trzymasz.
Nie wierzę ci.
Pakuj mandżur.
A ty nawet nie odbierasz telefonów ode mnie. Dlatego przyjechałam.
No ale przecież nawet z nią nie gadałaś, co ty pierdolisz, no!
Aha, i powiedz mi jeszcze, skąd wiedziałaś o pogrzebie?
Ech, z brukowców.
O co tu chodzi?
Następnego dnia, po pogrzebie Agaty, Weronika zjawia się w swoim biurze.
Biedny pan Tadeusz. Wyglądał, jakby stracił kompletnie chęć do życia.
Chcesz musztardę?
Eee, laptop. Zapomniałam wziąć z domu.
To może pojadę do domu i przywiozę ci go.
Nie, nie, poczekaj, jest Hani laptop. Ona ma tam też ten sam projekt na dysku.
Oho, i zaraz coś wyjdzie na tym laptopu.
Dobra.
Po prostu krew mnie zalewa, jak widzę, jak ktoś na laptopie pracuje na tym, na tym touchpadzie. Musi być myszka. Kurwa, Damian i Agata.
Posłuchaj, znalazłam jakiś, jakiś dziwny folder z moim mężem i z Agatą.
Mam po ciebie przyjechać?
Przyjedź koniecznie, Magda.
Kobiety próbują ustalić, w jakim celu Hania założyła w swoim laptopie folder z artykułami o wypadku męża Weroniki.
O, zobacz, bojo, bojo.
Tyle, tyle było. Tak.
Gdzie to jest?
Ja bym po prostu ją zwolniła i zapomniała o całej tej sytuacji.
Po co ją zatrudniłaś? No?
Najpierw zatrudnia się u mnie w firmie, potem przychodzi na pogrzeb Damiana, a teraz ten folder, no. A poza tym sprawca wypadku nie został odnaleziony.
O kurwa.
Ale myślisz, że to ona?
Myślę, że to jest możliwe.
Rozpuść włosy, Magda, proszę cię.
Cześć, Hania.
Halo?
Słuchaj, mam taką prośbę, ponieważ muszę pojechać do klienta, a stało się tak, że mój e, samochód jest w warsztacie już od paru tygodni, a Magda jest gdzieś poza miastem. Czy ja mogę pożyczyć twój?
Może ja mogłabym pojechać?
A wiesz co, ja się umówiłam z klientem. I co mi pan powie?
Jajco.
Na pewno był bity z przodu. Tu jest położony nowy lakier.
A kiedy to było?
Tego to już pani nie powiem.
Niedobrze.
Hm.
To, że warstwa lakieru jest zbyt gruba. Zostało to zrobione byle jak.
Czyli tak na szybko, tak?
No tak.
Może mi pan powiedzieć coś więcej?
Odprowadzenie takiego śledztwa to jest policja, droga pani.
To jest milicja. A jak?
No lekka stłuczka to nie była. Raczej duży dzwon. Ale czy ten samochód brał udział w tym konkretnym wypadku, to ja już pani nie powiem.
Pani da za dwie stówy, no.
Mam nadzieję, że znajdzie pani samochód i osobę odpowiedzialną za śmierć pani męża.
Kulturalny człowiek.
Bardzo kulturalny.
A czym się zdenerwowałaś?
Miałaś być za godzinę, minęły dwie, nie odbierasz telefonu. Myślałam, że coś się stało.
Lato jest, a ona w kurtce, no.
Nie denerwuj się, nie, nie zrobię ci nic z błotnikiem.
Daj spokój. I tak już był u lakiernika.
A co, miałaś wypadek?
Nie, to znaczy tak. Walnęłam w dzika.
No i co, i nic z nim nie zrobiłaś? Przecież mógł się wykrwawić, nie zawołałaś żadnych służb?
No wiesz, to byłam skołowana.
Pasztet można było zrobić.
Z człowiekiem zrobiłabyś tak samo?
Nie no, skąd? Twoja reakcja jest naprawdę przesadzona.
A.
Ale ona źle to kręci.
No ale dałaś ten samochód do sprawdzenia?
No tak, i uderzyła w dzika.
No i?
I uderzyła w dzika, kurwa.
Pogrzebałam trochę w internecie. No i znalazłam parę niepokojących faktów na jej temat.
Nawijaj.
Co to, Agata z Hanką się znały?
No, na to wygląda.
To Hanka? Myślałem, że to był jej syn.
Znalazłam to na profilu Hanki. Wrzuciła to jakieś siedem lat temu.
Wydaje mi się, że to nie o to tutaj chodzi, żeby Hanka stała za wypadkiem Damiana.
A o co?
Właśnie nie wiem.
Może one były razem ze sobą.
Kto to?
Pani z hotelu mówi, że jej koleżanka znała Damiana.
O kurczę.
Dobra.
Jedziemy tam, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, kochana, weź ładowarkę, bo znowu ci...
Ładowarka do telefonu.
Siostry mają spotkać się z recepcjonistką, która pamięta męża Weroniki.
Oj, tutaj mi tak bawoli, bawolim okiem właśnie zawyło.
Był specyficznym gościem.
Co to znaczy specyficznym gościem?
Co zamawiał? Co zamawiał?
W sukienkach przychodził.
Zawsze meldował się sam. Po hotelu kręcił się zawsze sam. Ale serwis do pokoju zamawiał dla dwóch osób.
On ją w walizce przywoził do tego hotelu.
Oglądaliśmy jego pokój na monitoringu, jak tokolwiek idiotycznie zabrzmi, dla zabawy.
Czy to jest ona?
Nie, nie, z całą pewnością nie. Ta kobieta przemykała przez recepcję i szła prosto do pokoju.
To nie Agata. Pewnie sprowadza jakieś inne kobiety.
Kurwy.
<laughs> Mam nadzieję, że pomogłam, a nie zaszkodziłam.
Dziękujemy. Do widzenia.
Ależ ta siostra jest rewelacyjna.
No i co ty o tym wszystkim myślisz?
Ta Weronika przy niej jest tłem.
Gdzie tłem? Jakim tłem?
Skoro to nie Agata była kochanką mojego męża, to co robiła z nim w samochodzie?
Może to ta mała.
No ale to by ją poznały chyba, nie?
Chcę zapytać Hanki, dlaczego zataiła znajomość z Agatą.
Dawaj.
Dawaj, jedziemy do niej.
Przyszpiluj ją. Dawaj.
Roztwieraj!
Weronika?
Co się...
Pojebało cię i jak ile dzwonisz?
A musimy porozmawiać.
O czym?
O tym.
Hehehe, <laughs> to se pogadałyście.
Będę tak dzwoniła do rana, rozumiesz to?
Co tu się dzieje?
A kiedy? Kiedy będzie lepszy moment? Teraz jest właśnie ten moment!
Wali kurwa w ten dzwonek.
No dobrze, wejdźcie.
Namówiłaś mnie.
To nie jest towarzyskie spotkanie. Dlaczego mi nie powiedziałaś, że znasz Agatę?
Nie wiem.
Tam był manekin z peruką. Nie wiem, czy widziałeś.
Nie.
Cofnij, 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 cofnij kawałeczek.
Napijecie się czegoś?
Jest peruka.
Bałam się, że nie będziesz chciała zatrudnić koleżanki, kochanki swojego męża.
Nie chcę zatrudniać oszustek. Nie wierzę ci w ani jedno słowo. Po co byłaś na pogrzebie Damiana? Po co ci artykuły związane z wypadkiem?
Nie idź tam!
Zostaw mnie.
A kurwa mać! <laughs>
Po co ci to jest?
Nie wiem, o czym mówisz.
Po co ci to?
Nie wiem, o czym mówisz.
Ja pierogi robię.
Widziałam cię na nagraniu, jak wchodziłaś do pokoju hotelowego mojego męża.
Kochana, mówię ci, kochana.
Dlaczego przyszłaś do mnie do pracy? Chciałaś mnie upokorzyć?
Wiem, jak to wygląda.
No, nie wygląda to najlepiej.
Miałam romans z twoim mężem, czego bardzo żałuję, ale... Jak zdarzył się ten wypadek, jak przeczytałam ten twój post, ja naprawdę chciałam ci pomóc. Nie wiem, działałam instynktownie, nie przemyślałam tego.
Chciałaś mi pomóc? Przecież to jest chore.
Wy wszyscy jesteście pojebani, was leczyć trzeba, a nie sądzić.
Agata dowiedziała się o naszym romansie. Chciała się z nami rozmówić, kazała nam to zakończyć.
Jak poznałeś Damiana?
U ciebie w biurze.
O kurczę.
Damian wpadł z jakimiś dokumentami.
Dobry. Poznaj, to jest Hania, Damian.
Hania, Damian, cześć, cześć.
Nawet o tym nie myśl, to jest mąż mojej wspólniczki.
Przestań być taka zasadnicza, zapytać nie można.
<laughs>
Zjedliśmy razem lunch, potem kolejny.
Kolację, później śniadanie.
Bed and breakfast.
Dobrze wiesz, macie to natychmiast zakończyć. Będę u ciebie z Damianem przed dziewiętnastą, porozmawiamy sobie. Nie myśl sobie, że pozwolę skrzywdzić Weronikę. Zawiodłam się na tobie.
Ja pierdolę. No nikt by się tego nie spodziewał.
Ale już nie dojechali.
Dlaczego spotykaliście się w hotelu?
A gdzie mieliśmy się spotykać?
Wiedzieliśmy, że prędzej czy później to się zakończy.
Doprawdy pocieszające.
Przepraszam. Ja naprawdę chciałam ci pomóc.
Jak się całowaliśmy, to nigdy nie krzyczałam. Nigdy.
Gdyby nie ja, oni cały czas by żyli.
I obyś z tą myślą spędziła resztę życia.
Uuu, sztywniutko.
Następnego dnia Weronika spotkała się z ojcem Agaty, aby opowiedzieć mu o okolicznościach śmierci jego córki.
Dobrze się stało, że odkryłaś prawdę, Weroniczko. Będę mógł teraz żyć spokojniej.
No tak, no, skomplikowane.
Agata na pewno nie chciałaby, żebyś teraz się zadręczała.
Agata Poison!
Weronika wspominała, że Agata chciała panu załatwić klinikę w Niemczech. Skontaktowałyśmy się z nią.
Mm, sfinansujemy to panu. Może pan zacząć już za tydzień.
Smutny odcinek.
Bardzo. Naj, naj, jeden z najsmutniejszych.
Mm.
Dziękuję.
O kurczę. No, taki odcinek o mocno mrocznej tematyce. Promykami nadziei. No, w tym odcinku zdecydowanie była i Weronika, i Magda.
Zdecydowanie Magda. To czy ta Weronika aż wniosła tyle, tyle warsztatu aktorskiego?
Uśmiechu.
Ona najpierw taka zakochana, widziałeś, ona tą zakochaną, no promienista taka, buzi, buzi, kawusia, ta, ta pizza nie dojechała, nawet nie wiemy, jaką pizzę zamówiły.
Złoty Jarmuż, bo to, bo to wiesz, to jest ten moment, kiedy ona z tego Passata przesiada się do malucha.
Jeszcze przyjdą lepsze dni.
No ja wiem, że ona wczuła się w rolę, bo, bo, bo grała, grała, grała żonę, żonę na, na Xanaxie i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Przybitą.
Był, było widać ten luz. Było widać jej ten luz, że ona nie walczy z tą rolą, bo wielu tych aktorów nawet jeżeli dostaną...
Tak.
Do...
Jak odbiera przez telefon, to nie patrzyła, czy ten telefon dobrze leży, tylko patrzyła ona wprost.
Tak. Jarmuż.
Czy dwa? Czy dajemy i Magdzie, i Weronice?
Nie no, dajmy Magdzie. Weronice.
Magdzie i Weronice dajemy wspólny jarmuż.
Ona była tym takim wsparciem dla, dla Weroniki.
Dobrym duchem.
Damian dzwonił pięć razy. Wyciszyłam telefon.
Spokojnie, Werka, dzwoń. Miłość najważniejsza.
<laughs> Ty zawoziłeś mojego męża dzisiaj na lotnisko, prawda? Do Gdańska, tak, samolotem, jak nie?
Wera, proszę ją zanieść do salonu.
Wzywam pogotowie.
Policja do mnie zadzwoniła. Pokazała mi zdjęcie z wypadku. Ja go zidentyfikowałam.
Proszę cię, no odezwij się do mnie, od dwóch godzin leżysz, nie ma z tobą w ogóle kontaktu, no.
Nie bądź naiwna. Nie załatwia się niespodzianek po nocy, tylko po nocy zdradza się żony.
Ta Hanka, no nie wiem, ta pierwsza taka ta kłótnia, którą one miały w, w robocie, ona, a, bo ty nie odbierasz, tak, nagle taka zmiana nastroju, tak, no nie, nie.
Za szybko. Małe bawole oko dla niej.
Małe bawole oko.
No, była kontrastem dla tych dwóch dziewcząt. No.
Odbiegała, odbiegała, no ale takie główne bawole oko, no może ten, porucznik Gorbaczow.
Tak, no, panie poruczniku.
Komenda rejonowa policji, aspirant Robert Waretecki.
Lotniczy?
Nie, samochodowy. Przy ofierze znaleźliśmy dokumenty i portfel pani męża.
W początku wiedzieliśmy, że tutaj nie będzie jakiegoś takiego zwrotu akcji, który nagle z komedii zrobi horror.
Nie, przyjechała Weronika z tego hotelu i nagle znalazła się tutaj w naszym świecie, w naszym świecie paradokumentalnym. To jest coś niesamowitego i za to Ci w tym momencie dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić lajka, napiszcie komentarz, kliknijcie w dzwonek, sprawdźcie nasze socjale i zostańcie patronami naszego kanału. Wtedy Wasze nazwiska będą widniały tutaj. A jeżeli Wam jest mało kolejnych, przepraszam, nie kolejnych, poprzednich produkcji,
Albo po prostu wejść na nasz kanał i oglądać wszystko jak leci. Pozdrawiamy Was, dzieci.
cześć, jedziemy do hotelu pięćdziesiąt dwa.
<laughs>